Siema widzowie, czy to koniec mojego kolegi? To jest drugi odcinek dzisiejszego dnia. Niestety mój kolega już długo nie gra. Czy to koniec? Mówił mi, że już nie wróci. Musimy trochę pograć i trochę sprawdzić. Patrzcie, on jest nieaktywny. CKL Kamil. W żadnych grach go już nie ma. Wcześniej miał 300 i tylko dobił do 395. 5 koron, 5 koron. A więc teraz będziemy detektywami. Jutro może mi się coś z nim uda zrobić i nagram z nim odcinek, ale dzisiaj nagrywam odcinek i was o tym informuję. Czy to będzie koniec mojego kolegi? Chyba tak. Mówił, że już nigdy nie powróci. <coughs> Powiedział, że może za 2 lata powróci. A więc ten dźwięk mnie wkurza. O, idealnie block dash. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, ale powinno. Jeśli jeszcze mi powie, że ze mną zagra, to jutro wam nagram odcinek, ale dzisiaj chciałem was poinformować, jak nie nagra ze mną odcinku, to zrobimy detektywostwo. Ciekawe, czy mnie słychać. Może trochę. Jak się będę darł. Najlepiej to jest stać w miejscu. Oj, widzicie? Nie zawsze to pomaga, ale czasami to tak. Proszę, zasubskrybuj. O ile ci się uda. Jak nie, to wejdź na kanał i zasubskrybuj. Ty bam... Chciałem powiedzieć, że macie powiedzieć, że jestem bambikiem. O, mam misję. 10 klejnotów. Szkoda, że nic się nie da za 30 klejnotów w Brawl Starsie, to się chociaż dało. Ale mało odcinków nagrywałem z Brawl Starsa. <coughs> Nie wiem, po co ja tu ciągle wybieram skiny. Ale on miał bardzo dużo skinów. Zawsze mi w grach pomagał. Jak prawie wypadałem, to mi pomagał. Na serio. Bardzo się opłaca mieć takiego. Kręcimy kołem. Oby się coś pofarciło. Pewnie będą żetony albo klejnoty.
No, tak myślałem. Żetony Stumble Bumble. O, mamy kolejną misję. Aha. Ja najbardziej bym chciał mieć to, ale nie wiem, co to jest. A wiecie, że zaprosiłem Tojta do znajomych? Ciekawe, czy się ten dołączy. A więc gramy. Śmieszny jestem? Chyba bardzo. <coughs> Zaśmiej się. Delikatesy to są małe tresy. Aha. Delikatesior to jest mały besior. Ahaj. Ahoj. Ej, mam do was pytanie, co teraz się stało? Bo ja nie wiem. Nie wiem, czy chce mi się nagrywać. Chciałbym pooglądać YouTube'a. Ale nagram jeszcze ostatnią gierkę. Może będą odcinki z Among Usa, tak jak mówiłem. Ale na razie nie instaluję Among Usa. Jestem leń klej. Ciekawe, czy będę mógł nagrać, jak z nim rozmawiam. Widzieliście, co się stało? No i właśnie tym się kończy. Nie chcę już tak to grać. Pa. Czemu jeszcze to oglądasz? A, bo jeszcze nagrywam. Nie wiedziałem. <coughs> Czemu jesteś taki sam jak ja? Popatrz się uważnie w telefon. To jest bardzo piękna osoba. <coughs> Nie ta z lewej strony.
Tą, którą widzisz w telefonie. Przyjrzyj się. Jak będziesz miał normalnie oczy, to jej nie będziesz widział, a jak już sobie dobrze zrobisz, to będziesz ją widział. Dobra, koniec, bo tu się nie chce wylosować. Nie wiem, czemu jest taki błąd, ale pa, pa.